Sfera, ale udało się kamerom sejmowym zarejestrować niecodzienne wydarzenie, ponieważ na sali sejmowej, na sali plenarnej w pewnym momencie pojawił się psychopata.
Jaki tam psychopata, to tylko Stefan Podpalacz, zwany niekiedy pieszczotliwie owadzikiem parlamentu.
No tak, lekarz był na sali, Ewa Kopacz siedziała pewnie kilka metrów przed nim, no ale nie widziała, pewnie nie ma oczu dookoła głowy. Cóż, nie wiem o żadnych ofiarach.